Kryzys przywództwa. Jak wspomniałem, każdy naród musi mieć, znaczy powinien mieć szlachtę. U nas ta warstwa zaczęła się tworzyć no tak gdzieś za Bolesława Chrobrego. I no, trochę z lepszym czy gorszym skutkiem trwała przez 800 lat. Troszeczkę się zdegenerowała ta warstwa, ale była kulturotwórcza, była państwotwórcza, była tam lepiej, gorzej przewodzić narodowi, nawet była gotowa do poświęceń. No i druga wojna światowa ostatecznie tę warstwę zepchnęła z głównej sceny historii. I już nie mieliśmy szlachty. I nie mieliśmy szlachty. Mieliśmy taką szlachtę, taką namiastkę. Taką namiastkę PRL-u to była nomenklatura, która nawet czasami próbowała odgrywać taką rolę. Nawet czasami w dobrej wierze niektórzy próbowali odgrywać taką rolę, chociaż jak Państwo pamiętacie, głównym motywem nomenklatury był walenrodyzm. Tak przynajmniej prezentowany był tak na zewnątrz, że my tu wchodzimy do partii, bo my jesteśmy porządni, jak my nie wejdziemy, to wejdą łajdacy i będzie jeszcze gorzej. Cóż można na to powiedzieć? No być może, że to były autentyczne takie motywacje w wielu przypadkach, ale jak zauważył Franciszek Fischer jeszcze przed wojną, nie będzie w Polsce dobrze, dopóki się nie rozstrzela 700 tysięcy łajdaków. Zwrócili mu uwagę, panie Franciszku, ale nie będzie aż tylu łajdaków, mówi, nic nie szkodzi, dobierzemy z uczciwych. Otóż, proszę Państwa, więc była to namiastka szlachty i ona przynajmniej częściowo zaczęła ewoluować w drugiej połowie lat 80. w taką szlachtę już opartą na cenzusie majątkowym, do te stare rodziny, tak zwane. No i drugą częścią tej namiastki szlachty to było, może nawet jest nadal, duchowieństwo. To jest taka namiastka szlachty. My prawdziwej szlachty nie mamy, no po prostu tak się złożyło. Mamy takie dwie namiastki. To trudno, no jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Nie, nic w tym nie ma złego. Problem polega wszelako na tym, podobnie jest zresztą w innych krajach, na przykład w Rosji. Kto rządzi? No razwiedka rządzi. Putin to kto to jest? No, czekista, prawda? Zimny czekista.
Gdzie indziej zresztą też. Że w Rosji, w innych krajach tajne służby dbają o swoje państwo, bo wiedzą, że drugiego nie będą miały. Natomiast u nas, i to jest przekleństwo, jakie ciąży nad nami, że nasze tajne służby dążą do tego, żeby jak najszybciej własne państwo rozkraść i poszukać sobie kogoś, kto im zapewni bezpieczeństwo. I proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym, że tak jest, to jeszcze raz wrócę do lat 80. Kiedy Gorbaczow z prezydentem Reaganem rozmawiał w Genewie, no to już się okazało, że no, trzeba będzie się ewakuowało Imperium Sowieckie. Prędzej czy później, raczej prędzej niż później. I o tym jeszcze zwykli ludzie nie wiedzieli, ale ludzie tajnych służb wiedzieli. No dlatego zareagowali natychmiast, tworząc spółki nomenklaturowe. I każdy z nich musiał sobie postawić pytanie, no dobrze, Sowieci się ewakuują, a ja co? A co ze mną będzie? I nie tylko w spółki nomenklaturowe zaczęli chodzić, ale zaczęli się rozglądać za nowym protektorem, który w razie czego nie da im zginąć. No bo nie wiadomo było, czym to się przecież skończy. I Edward Mazur, ten, o którego ekstradycję Polska występowała, funkcjonariusz wywiadu wojskowego, od 1987 roku, co wyszło na jaw przy okazji procesu ekstradycyjnego, już jedną nogą w FBI. A przecież nie był odosobniony. Dlatego zresztą go Amerykanie nie wydali, bo swoich agentów nie wydają. Inni zrobili to samo. W rezultacie mamy taką sytuację, że ci, którzy naprawdę kręcą sceną polityczną, wykonują zadania zlecane przez kierownictwa innych państw. W rezultacie mamy dwie polityczne opcje. Kraj jest targany przez dwie polityczne opcje, opcję amerykańską i opcję europejską. Jeśli Państwo pozwolą, to scharakteryzuję jeszcze kilka minut, trochę cierpliwości. Opcja amerykańska polega na tym, że to jest zresztą trudno powiedzieć, że ona jest niezgodna z polskim interesem państwowym. Jak Państwo pamiętacie, przed wojną w Polsce funkcjonowały dwie koncepcje polityczne. Koncepcja federacyjna i taki pomysł prometejski, taki program prometejski. Koncepcja federacyjna polegała na tym, żeby odgrodzić się od Rosji takim kordonem państw, no przez grzeczność niepodległych, prawda, ale koniecznie zaprzyjaźnionych z Polską, więc ich niepodległość taka była szczególnego rodzaju, miała być. Program prometejski zaś, on nie wyszedł poza sferę projektów właściwie, polegał na tym, żeby ekscytować narody kaukaskie przeciwko bolszewikom i w ten sposób tak robić dywersję Związkowi Sowieckiemu. Polska okazała się, no żeby na nas nie naciskał, to zawsze się robiło dywersję. To zresztą nie tylko, to nie był taki oryginalny wynalazek. Na przykład Jan Sobieski, jak chciał ulżyć Polsce trochę od Turków, to Węgrów zachęcał, żeby powstania robili. I Węgrzy robili powstania, potem on ich zostawiał, ale jak Turcy tłumili powstania węgierskie, to już nie ruszali nas. No to tak się robi. Także nic tu oryginalnego. Tyle tylko, że Polska była za słaba w okresie międzywojennym, żeby realizować ani jeden, ani drugi program, także skończyło się na traktacie ryskim, a program prometejski nie wyszedł poza fazę projektów. Natomiast teraz mamy pewien taki konflikt interesów między rodzącym się cesarstwem europejskim, którego politycznym kierownikiem są Niemcy, i cesarstwem amerykańskim. Otóż Niemcy nie życzą sobie, żeby Amerykanie się wtrącali do polityki europejskiej. I Francuzi też zresztą. To się nazywa europeizacją Europy. Takie stopniowe wypychanie Amerykanów z Europy. I dlatego fundamentem polityki europejskiej jest strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie. Cesarstwo europejskie nie życzy sobie żadnego konfliktu z cesarstwem rosyjskim. Przeciwnie, chce mieć tutaj spokój, żeby mieć wolną rękę gdzie indziej. Jeżeli porzucimy na chwilę polonocentryczny punkt widzenia, to rzeczywiście musimy przyznać, że polityczne współdziałanie Niemiec i Rosji, jak na Europę, przynosiło Europie stosunkowo długie okresy pokoju. To prawda. Tyle tylko, że ten pokój był osiągany naszym kosztem, to znaczy kosztem naszych aspiracji politycznych, a czasami nawet kosztem samego istnienia państwa polskiego.
Więc to musimy sobie z tego zdawać sprawę. I część opinii publicznej, część polityków w Polsce, no rząd premiera Donalda Tuska uważam, że jest zaprzedany opcji europejskiej, a prezydent Kaczyński próbuje realizować opcję amerykańską.